Mi stąd, nie pierdolę, nie składam tego namiotu, kurwa, pierdolcie się.
Daj spokój, już wyrosłem sobie.
Kiedy my takie jaja sobie robiliśmy? Rok temu, tak.
No.
No ty, co roku tylko sobie z ciebie jaja robimy.
My już dorośli jesteśmy, co?
Kurwa, pierdolcie się, dobra? Bo ja muszę robić namiot.
Wolę, żeby piesek się
Komuś tłumik odpadł? Tłumik komuś odpadł.
Ty znaki będziesz stawiał zaraz, czy co?
Ja pierdolę, kurwa, rekin. I co, to będzie na środku?
Jakąś śrubkę nakrętkę jeszcze, co?
Jak się rozgląda.
Frontem do klienta.
Nie wsadź tam głowy, bo nie będziesz widział nic.
O! I ząg.
Czy taka dziura ma być, to będzie padać przez to.
Jak będzie padać kretynie, jak będzie tropik?
Ja pierdolę, kurwa.
Jebaj się.
Dać ci, kurwa, agrafkę?
Frytek! Frytek mi zaraz głowa pęknie.
Bola już na tym roku pękła.
Kiedy? Ja nic o tym nie wiem.
Kurwa, myślałem, że to bokserki twoje.
Idź po chusteczki, bo się wzruszyłam.
Trzymaj i nie ruszaj. Don't move. Jeszcze jedną dołóż na środek. Jeszcze jedną. I kółeczko mi daj.
Znaczy podpalę.
No trzymałem, no sorry.
Nie, bardzo, pomóż mi, kurwa, bo ja tego nigdy nie złożę.
Trzymaj.
A kupisz flaszkę?
Kupię flaszkę!
Ale litra.
Dobra, to ja trzymam.
To tak.
Nie, o jedno za dużo.
No właśnie tak chciałem powiedzieć.
To jedno za mało.
Powiem ci świata w rekina.
Czuba.
Po palcu.
Myślałem, że ty masz taki namiot, że go weźmiesz fu do góry i on się zrobi.
Sam się rozłoży. A dla mnie za nisko te burce, tam nie stanę w środku.
Nie, właśnie tam jest za nisko, cholera.
Musisz wejść do środka.
No niestety.
Nie!
Ja ci to przytrzymam. To wchodzi, żeby się nie zawaliło całe, no właśnie, kurde, inaczej nie postawi.
Nie wejdę! Ewa, wyłącz ten aparat.
No właśnie, no kurde, przecież inaczej się zwali.
Ja to muszę widzieć.
Rekin, rekin, ja jestem tutaj, żeby nie było, że to ja.
O, to przez lewę, czekaj, już podnoszę.
Daj, daj, ej, ej, bo
Tak, co złego to ja, nie?
Czekaj, bo tu coś wypadło.
Coś jest nie halo, bo teraz jest kurwa za dużo.
kurwa masz czubek, debilu, nie ty.
Masz dziurę, oddychaj i będzie dobrze.
A czubek mam nie ten. Dajcie mi czubek ten taki długi.
No może założę ten krótki czubek.
Gdzie masz czubek? Dam ci czubek.
Kurwa, no i
Ty no burcy miałeś trzymać, no kurwa.
Daj tego kondona.
Weź to gdzieś tam.
Dobrze, weź rękę.
Dajcie duży czubek, duży czubek. Nie, nie podkładkę.
Kurwa, jak wygląda duży czubek?
To
Kurwa,
To duży czubkiem.
jest taki.
duży czubek jest w namiocie.
Trzymaj! Nie, bo jest jeszcze jeden.
Duże z cyckiem.
Taki? No przestań.
Za duży.
Weź to trzymaj i kręć najlepiej.
Kurwa nie! Będzie dobrze, będzie dobrze. Naciągaj! Naciągaj, chuja! Ła, palec!
Dobra, jest zajebiście.
Ej, ale czy tylko ja to słyszałem taki.
Wentylacja.
Śmiem twierdzić, chyba przód teraz za nisko.
To jest duży czubek? Nie, to jest mały czubek, tak? No to chyba tak dla pisu, kurwa, ta przyczepka.
O!
Czubek.
Śmiem twierdzić, znowu coś nie pasuje.
No na stojąco. Ale czubek ci jeden został właśnie.
Jest zajebiście. Patrz, kurwa, jaka hacienda.
To chyba część zapasowa jest.
Kurwa, przynajmniej trzy.
Ja myślę, że jak wypijesz flaszkę, to nie trafisz.
Nie, nie, bo to jeszcze są rurki na tropik, nie?
Bo szkoda. Tą rurką.
No.
A jak będzie sztorm?
Zostaw, bo nie będziemy mieli czym stać. Nasz tam stoi już. Tam gdzieś.
No, nasz stoi. Ja zrobiłem tylko tak.
Podpalaj.